Cześć kochani, dzisiaj chcielibyśmy Was zabrać na wycieczkę do jednego z ważniejszych zabytków Malty, który znajduje się na y, liście dziedzictwa UNESCO. Jest to Hypogeum, jeśli dobrze to kojarzę. Jest to konstrukcja, budowla, która ma ponad cztery i pół tysiąca lat. Ale Was nie zabierzemy. <laughs> To jest to, co się dzieje.
O co chodzi?
Nie wiesz?
Nie wiem.
Właśnie to jest moja rada dla was, dla wszystkich osób, które <laughs> szczękościsko dostałaś. Chodź, <laughs> wytnie się to, albo nie, będzie śmieszniej. <laughs>
Tyle gadasz, tyle gadasz.
Nie wpuszczają z dziećmi poniżej szóstego roku życia.
No cóż.
To jest moja rada. Sprawdzajcie, jeśli macie możliwość, gdzieś na stronach najpierw, czy właśnie nie ma jakichś zakazów, bo jest kategoryczne poniżej szóstego roku zakaz wstępu. A dodatkowo, dodatkowo sprawdziłem sobie bilety na stronie, to dopiero pod koniec czerwca są dostępne. No. Ale pojedziemy tam mimo wszystko. Też zweryfikujemy, czy faktycznie bilety są tak niedostępne jak na stronie. Yy, a potem sobie co? No, Vallettę chyba dzisiaj zobaczymy w tą pogodę.
No.
No nic, to jesteśmy w podróży.
Witajcie na naszym kanale. Każda podróż to przygoda. Mama, tata, Dawid, Kacper, razem wciąż na nowo. Humorem każdą chwilę wypełniamy. Nowe miejsca z dziećmi odkrywamy. Zimą, latem, wiosną, jesienią. W kierunku świata w każdą stronę. Śmiech i zabawa, słońce nad głową, rodzinne chwile to nasza mowa. Razem wyruszamy z końca bez trwogi. W kierunku świata to nasze drogi. W kierunku świata, świat drogi. W kierunku świata nasze drogi. W kierunku świata nasze drogi. W kierunku świata nasze drogi.
No dobra, zaraz zobaczymy. Jest tutaj hypogeum, które znajduje się na liście zabytków UNESCO. W takim oto miejscu. Nie wygląda to jakoś rewelacyjnie w koło, no ale zobaczymy. Tak, kochani, więc zapytałem się pani w środku o bilety i wygląda następująco. Dzisiaj końcówka kwietnia. Biletów nie ma na półtora miesiąca do przodu. Do szesnastego czerwca, do szesnastego czerwca są wykupione. Można jedynie zakupić bilety last minute, które się zwalniają z jakiegoś powodu przez stronę muzeum, jeśli dobrze skojarzyłem. Jak pani tu powiedziała, przez stronę muzeum. I dzieci faktycznie poniżej szóstego roku nie mogą wejść, a bilet jeden dla osoby dorosłej kosztuje trzydzieści pięć euro. No tak więc zostaje to do zwiedzenia innym razem. Powiem wam, że jak wieje, to taki piach po oczach daje, że masakra jakaś. Co robisz? Co robisz? Powiesz? Kradniesz kamienie? Tak? No wiesz ty co? Popatrz na mnie. Idziemy?
Nie.
Nie? Jeszcze nie? A co, za mało kamieni wziąłeś?
A co będzie z tych kamieni?
Nie wiem.
Mury.
Tak. Chodzimy
A tam wysoko jest drzewo.
Tu. No i w sumie jest tu lepiej. Ławeczka. <laughs> Musiałeś tam pupę. <laughs> No i zobacz, jak biec możesz.
Tutaj auta nie jeżdżą. No to przynajmniej też wiedzieli, którędy iść.
Tak, no to, to jest chyba norma, nie?
No. Tam
Niestety winda na górę okazała się zepsuta. Tak więc, no, idziemy, zobaczymy, czy pieszo znajdziemy drogę. Idziemy na razie pod górkę. Najlepiej ma ten pacjent, bo on jeździ, a reszta musi chodzić. <laughs> Chodź. Gosia, pomachaj, Dawid. O, tak więc, kochani,
To by było na tyle.
to by było na tyle, więc chyba nie tędy droga.
Chodź, Dawid, tam nie chodź.
Tam nie wchodzimy.
Zamknięte.
Więc szukamy innego wejścia. Żeby wam pokazać, co mnie tu najbardziej zdziwiło, to tu przed nami jest przystanek autobusowy zrobiony. Pewnie turystyczny, ale jest. <laughs> No i tak jak mówię, musimy szukać jakiegoś wejścia naokoło, ponieważ nasza winda jest zepsuta. Tak, jest zepsuta. Kochani, winda nie działa, ale są na górę schody. Bardzo dostępne, zwłaszcza dla wózków.
Czas trochę poćwiczyć. Dawid, stań po prawej.
<laughs> A, good training.
Quite a few of stairs. Pierwsza część za nami.
Ja, to, to dopiero początek schodów. Idziemy dalej.
No. Ty, Dawid, idziesz z mamą.
Jeszcze tu.
No. Dobrze, że chociaż są przerwy w tych schodach.
Ja. Ja.
Plus jest też taki, że chociaż jeden chodzi twardo po schodach. Chociaż już czuć, że chyba mu się nogi zmęczyły. Tak, Dawid? Jak?
No taki le lekki, lekki trening.
Rozgrzeweczka zaliczona.
Naprawdę nic wielkiego. Często mamy taką sytuację, że jak chodzimy, to po prostu syn się męczy, ale jak usłyszy, że na barana, to już jest, tak, to już jest pełen energii i dryguje wtedy na górze.
Czekaj, mama. Tata. Tylko panowie. E,
Co się stało? Poleciał ptaszek? Drugi jest, no.
Dawidku, śpiący jesteś?
Tak. Mama też.
Wszyscy śpiący. Dopiero połowa dnia. Czasami też jest tak, że po prostu dziecko już się rozładowuje. A to, że już nie ma wózka, powoduje, że tata będzie dźwigał. Albo mama, zależy jakie będą schody wysokie. <laughs> No, Dawid chce spać już jest. Tak też bywa na naszych wycieczkach. A czasami, jak jesteśmy po prostu zmęczeni, to wózek służy nam. Poczekaj.
Gra? Powoli zwijać, nie? Drodzy, idziemy teraz do miejsca, które się nazywa Ghar ir Rih. Jest to bardzo podobno ładne miejsce widokowe. I, i mam się nie przejmować, tutaj mi pan powiedział, bo się go pytałem, że jest no entry. <laughs> No ale idziemy. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Powiem wam, że ciężko się tu trochę połapać, jak tu iść, więc idziemy na dziko. Ech. Chyba dobrze, nie? Mam nadzieję, że nas nie ugryzie żaden maltański wąż. Ale no, no nic. Hopa! Czego mądry człowiek się złapie? Kaktusa. Złapie się kaktusa? Dawaj, trzymaj mnie kaktus. Nie no. Chodźcie, zobaczymy, co tu się kryje dalej. Okej. Całkiem fajnie. Ładne ujęcie, nie?
Oczywiście z tych klifów tutaj najważniejsza informacja. Nie idźcie z dziećmi. Nie myślcie nawet o tym, żeby tu iść z dziećmi, ponieważ no niebezpiecznie jest tutaj, a chyba nie chcielibyście, żeby doszło do wypadku, więc odradzam całkowicie pomysł. Dzieci, chodźcie zobaczyć piękny widoczek. Jeszcze wam na szybko pokażę, bo tu jest lotnisko zaraz. Jak tu już nisko samoloty. Już podwozie się wysunęło.
Widelcem. To, to.
No, he said, because he will hurt. That something will happen to my brother, and then he will reach to right there, he will hurt. He will hurt. He keeps doing like this.